Cześć, mamy tutaj do policzenia całkę z iloczynu funkcji 1 przez x i kosinusa z logarytmu naturalnego z x. I teraz jak widzicie, mamy tutaj jedna z tych funkcji, to będzie funkcja złożona. To jest funkcja złożona cosinus z logarytmu z x. I teraz to podkreśliłam, to jest zewnętrzna funkcja cosinus, a wewnętrzna funkcja to jest logarytm z x. I jeśli mamy taką funkcję złożoną, to warto skorzystać z całkowania przed podstawieniem. I teraz zamiast naszej wewnętrznej funkcji, która jest logarytmem naturalnym z x, podstawiamy sobie t. W następnym kroku różniczkujemy obie strony tego równania. Jedną stronę po x, a drugą stronę po t. I teraz zobaczcie, pamiętacie, pochodna z logarytmu z x to jest 1 przez x, więc piszemy sobie tutaj 1 przez x po dx. I pochodna z t to jest 1, czyli dt samo nam zostaje. I teraz wyliczamy sobie dx po to, żeby móc wstawić potem, podstawić tutaj do całeczki. Czyli mamy dx to się równa dt podzielone przez 1 przez x. Czyli to się równa x razy dt, prawda? No i teraz wracamy do naszej całki i mamy tak. 1 przez x zostawiamy. Teraz cosinus, podstawiamy sobie t zamiast logarytmu z x i mamy dx do podstawienia. Dx wyliczone, dx wyliczone, x dt, czyli razy x dt. No i teraz widzicie, skracamy sobie x i mamy całkę z cosinusa t po dt. I teraz wiemy, że całka z cosinusa t to jest sinus, oczywiście t, i plus stała c. I teraz zostaje nam jeszcze podstawienie naszej pierwotnej funkcji zamiast t, czyli sinus z logarytmu z x plus c. I to jest nasza całka.